Plac apelowy Leszczyńskiej Jednostki Wojskowej zgromadził dziś około 300 sympatyków biegania, w tym 140 żołnierzy. Już po raz 25 amatorzy i zawodowcy przyjechali do Leszna, by biegiem sylwestrowym uczcić mijający rok. Dla dzieci ze szkół podstawowych i gimnazjalnych przygotowano kilometrową trasę, natomiast biegacze startujący w kategorii Open mieli już do pokonania 3,5 kilometra. Pierwszy linię mety przekroczył wicemistrz Polski na 10 kilometrów Maciej Muślewski z Olimpii Poznań.
Pogoda jaka jest, taka jest. Pierwszy raz tutaj jestem. Nowa trasa, pogoda zimowa. Mogło być lepiej, ale no widocznie tak nam przyszło biegać.
Zaraz za Muślewskim przybiegł gostyniak Mikołaj Kolski.
Trenuję w AZS-ie Poznań. Przyjeżdżałem tu od 4 lat i zawsze wygrywałem biegi młodzikowskie. Teraz chciałem spróbować sił w Open i udało mi się drugie miejsce zająć. Trasa była w miarę lekka, tylko tutaj śnieg przeskakał, żeby się nie przewrócić.